Opowiem Wam co nieco o jadalni Gent, czyli mamy tutaj stół i cztery krzesełka i zacznę może tak troszeczkę mało wiarygodnie, to znaczy ten stół jest bardzo tani. I to teraz mówię serio, bo po prostu jak na to, co on ma, jakie opcje i w jaki sposób jest wykonany, to naprawdę jego cena jest przystępna i zaraz się dowiecie dlaczego. Tymczasem jeszcze wspomnę, że jest to bardzo fajny w ogóle zestaw z tego względu, że jest w rustykalnym charakterze i może nadać mieszkaniu taki bardzo ciekawy klimat, a na dodatek jest w wybarwieniu Dom Stirling, które też świetnie się prezentuje, jest to bardzo uniwersalne, fajne wybarwienie. Przyjrzyjmy się dokładniej, jak wygląda ten stół i spróbuję go Wam rozłożyć. Ok, rozłożyliśmy teraz stół, zaraz wyjaśnię Wam, jak to się stało, ale na początek taki ważny szczegół. Spójrzcie, jak ogromny jest ten stół. Jego długość to metr sześćdziesiąt, a po rozłożeniu możemy go wydłużyć o dwie takie dodatkowe wstawki, co czterdzieści centymetrów, więc zyskujemy aż osiemdziesiąt centymetrów długości i ostatecznie stół ma dwieście czterdzieści, prosta matematyka. I zobaczmy, jak to się stało. Przede wszystkim na początek jeden szczegół. Rozkładałem ten stół po raz pierwszy, <laughs> serio. I zwykle jak rozkładam blat po raz pierwszy, to troszeczkę mi to zajmuje. Jest czasami kilka podejść, bo te prowadnice czasami chodzą różnie i trzeba stół docisnąć mocniej, odsunąć mocniej. A tu poszło wszystko kompletnie bez żadnego problemu. I pokażę Wam dokładniej, jak to wyglądało. Zarówno w wypadku rozsuwania stołu, jak i zsuwania z powrotem. Mamy tutaj po bokach takie dwie klamerki. Jeśli są one na dole, to prowadnice są zablokowane, ale jeśli taką klamerkę damy do góry, to wtedy stół można swobodnie rozsuwać. Pamiętajmy, że są dwie po bokach. Kwestia blatu jest bardzo prosta. E, oczywiście w obu wstawkach, które są już dwie w standardzie wliczone w cenę, mamy takie bolce i po prostu trzeba trafić w odpowiednie otwory i nic więcej. Także ja sobie teraz schowam e, te wstawki w odpowiednio przygotowane miejsce. Chowam sobie pierwszą. I możemy położyć po prostu jedną wstawkę na drugiej. Warto również wspomnieć, że wprawdzie blat jest po prostu laminatem, ale te wstawki są dość ciężkie.
Pewnie zauważyliście, że obie połówki stołu rozsuwają się jednocześnie. Jest to jego bardzo duży atut, to znaczy właśnie rozsuwanie synchroniczne. Ciągniemy leciutko tylko za jedną połowę, a druga jeździ razem z nią. Sam korpus stołu to połączenie płyty meblowej z płytą M D F, ale jednak muszę przyznać, że całość stołu jest dość ciężka i nawet z daleka sprawia wrażenie drewnianego, ale wspomnę może troszkę o tych nóżkach. Z zewnątrz wyglądają, jakby były to takie grube, solidne nogi, ale designersko jest to bardzo fajnie rozwiązane, bo po prostu w środku tu mamy pustą przestrzeń, a z zewnątrz są tak zabudowane. Jak dla mnie prezentuje się ten projekt bardzo ciekawie. Jeśli zastanawiacie się nieco nad fakturą tego stołu, to powiem, że nie jest on całkowicie gładki. Powierzchnia jest leciusieńko chropowata. Przejdę może jednak od stołu w końcu do krzeseł Gent. I tak jak sobie teraz siedzę właśnie na krzesełku Gent, to muszę powiedzieć, że jest ono całkiem wygodne, natomiast co jest ciekawe, powierzchnia jest dość śliska, ale za to materiał ma bardzo, bardzo duży plus. Jest po prostu czarny, jest w fajnej kolorystyce, dzięki czemu po prostu nie ulega aż tak zabrudzeniom, łatwo go doczyścić. A kolejny plus tych krzeseł jest taki, że mają one u góry taką pustą przestrzeń, dzięki której możemy je bardzo łatwo przenosić, przesuwać, także można krzesła transportować sobie tutaj do woli. Tak jak wspomniałem, krzesła te ze względu na lekką śliskość tego materiału i po prostu ze względu na kolor czyści się bardzo łatwo, nie tak jak na przykład krzesła białe czy kremowe. Ale muszę przyznać, że jednak zostają tutaj jakieś pyłki czy kurze, także jeśli u Was akurat dość mocno się kurzy, pamiętajcie, żeby wtedy krzesełka często przetrzeć. Jeśli chodzi o design, jest on całkiem ciekawy, klientom generalnie się podoba z tego co wiem, natomiast mi troszeczkę przypomina taki e, dwuczęściowy strój kąpielowy, tak mi się kojarzy, ale generalnie wygląda to ciekawie. Tutaj mamy wystające nóżki, ale też one nic nie przeszkadzają. Tutaj mamy odpowiednią przestrzeń, siedzi się, tak jak wspomniałem, wygodnie. Natomiast jest jeszcze jeden szczegół, o którym muszę wspomnieć, bardzo ważny, to znaczy to krzesło jest dostępne w tym jednym konkretnym wariancie, nie ma tutaj jakiegoś wyboru tkanin czy wybarwień. Jest to ten jeden wariant dopasowany właśnie do kolekcji Gent. To chyba wszystko, co musicie wiedzieć o jadalni Gent. Jeśli chodzi o stół, to po prostu wizualnie i technicznie bardzo mi się podoba. Krzesła pewnie dobrałbym inne ze względu na to, że szukałbym raczej innego designu. I myślę, że jeśli chcielibyście wiedzieć więcej o kolekcji Gent, no to wiecie gdzie kliknąć, klikacie w odpowiednie okienko, a jeśli macie jakieś pytania, koniecznie zadzwońcie na naszą infolinię, jest dostępna siedem dni w tygodniu.